Witam w pasiece farmera, proszę państwa. Co się tu dzieje? To się dzieje, że przyszło oziębienie, tak jak cały kraj krzyczy. Wszędzie zimno, a tak pięknie było lato. Już na lipę się szykowali pszczelarze. <laughs> A zobaczcie, u mnie pszczoły nawet się ruszyły, chyba z 4 stopnie jest. Śmigają po wodę. Po wodę mają sporo czerwiu i muszą rozpuszczać ten pokarm, przygotowywać. Ale że przy takiej temperaturze nawet się ruszają, ten ul, być może najsilniejsza rodzina. Wczoraj był wieczorem, na koniec dnia zaszedłem pasiekę obejrzeć, czy wszystko gra i kury zagonić, nie? I patrzę tutaj, nie wychodziły na wylotek, ale całe wejście było, no pszczoły stały, nie? I się kręciły, troszeczkę kursowały z tego wylotku do środka i tak wiecie. A wszędzie indziej nie było widać praktycznie pszczoły, nie? Żadnej. Wszystkie były gdzieś tam na ramkach. Więc wniosek był taki, bo pamiętam, kojarzyłem, że ta rodzina była, no wyróżniała się, nie? Dużo czerwiu, silnie szła. Więc zajrzałem, mówię, kurczę, trzeba poszerzyć, bo one mogą się tam gotować, po prostu może być dużo pszczoły. I zgadzało się, na ostatnich ramkach było full, no wszędzie było full, znaczy full. No jak odsłoniłem, no to wszędzie były wszystkie uliczki zapchane pszczołą. Na ramkach nie było jakoś mocno tak ciasno, ale no było pszczół. Tak więc no postanowiłem, ponieważ to ochłodzenie, no to tutaj jeszcze no, ponad tydzień, a pszczoła się wygryza i żeby im stworzyć miejsce po prostu, żeby tam one się nie kotłowały aż tak, bo to może później być lipa, bo to tylko nastrój rojowy z tego może wyjść, bo one też zapas mają pożywienia. Jeszcze zimowego sporo zostało, trochę te silniejsze rodziny też zdążyły nanieść, więc tutaj z głodem to raczej problemu nie będzie. Ale no przez to oziębienie, no to ta podwyższona temperatura w ulu, to gotowanie się pszczół może spowodować, że one pomyślą, że trzeba się roić, nie? O ile mają właśnie to żarcie. To. No wychodzą, wychodzą, ale to mówię, muszą tą wodę chyba. Pyłku nie widzę za bardzo. No, drzewa owocowe kwitną najbliżej. Dalej one nie polecą, bo skrzepną. To jest za zimno. Jestem w szoku, że nawet dzisiaj się ruszyły.
No i co? I pszczelarze no płaczą, że rzepaku nie będzie. Niektórzy myślą, że będzie. Może będzie, może nie będzie. Niektórzy do wirowania się szykują. Różne rzeczy w kraju się działy. U mnie jeszcze chyba rzepak nie kwitnie, albo zaczął kwitnąć. Ale no co, ja nie ubolewam nad sytuacją, jaka jest, bo to jest przyroda. To jest, proszę Państwa, tak, że zostawiasz te pszczoły w zbliżonych warunkach, jakby miały dziko żyć, nie? Że one czują temperatury, czują trud związany z rozwojem, jeśli tak jak teraz temperatury się nie zgadzają. Czyli bez jakiegoś nadmiernego sztucznego rozpędzania, bez termosowych uli styrodurowych, załóżmy, gdzie no te pszczoły to już od końca lutego można, kurde, gonić ładnie. No to dzisiaj tego problemu nie mam, no, że nie ma rzepaku, rodziny silne, mogą się roić, odkłady zaraz trzeba robić, a tu zimno i tak dalej, i tak dalej, jakie zabiegi przeciwrojowe. Ja nawet o tym jeszcze nie myślę. U mnie rodziny są zbyt słabe, żeby w ogóle nadstawki jeszcze dawać. No bo patrząc na pogodę, no nie patrzmy na to, co kwitnie, bo no, żeby była pogoda, no to to, co kwitnie, to już by wystarczało, żeby silniejsze rodziny silne, produkcyjne zbierały, nie? Ale no to za krótki okres, no jest po 21 dzisiaj kwiecień. To dla pszczół właśnie nierozpędzanych euforycznie, że tak się wyrażę, bo tydzień przygrzało, no to one w miarę normalnie u mnie się rozwijają, co w zeszłym roku pewnie było podobnie. No, mają trudniej teraz. Po prostu będzie raczej troszeczkę zwolnią matki, ale myślę, że koniec maja będziemy kręcić miód wcześniej. Tydzień, 2 tygodnie wcześniej, jak w zeszłym roku. Z czego? Ze wszystkiego. Z cukru. <laughs> Nie wiem. Ja gnój rozsypałem tutaj, może z gnoju zbiorą. Nie mam pojęcia, proszę Państwa. Myślę, że będzie lipa. Lipa dopisze w tym roku, bo w tamtym roku nie dopisała, za to była ta, jak ona? Spać. Spać liściasta była. U mnie to pewnie było jakoś pomieszane, no nie badałem. Tam chyba z 30% wystarczy lipy, żeby to był lipowy, także był odmianowy. Przy wirowaniu pachniało, ale w smaku już później nic nie czułem, nie? I ciemny miód.
Więc w tym roku, no co, by mi wystarczyło, żeby lipa dopisała, bo lipy mam tutaj fajne. Więc jakby to zebrały, no to by nawet dwa razy mogły zebrać, bo blisko mają. Nie? Po 80 kilo z ula. Dziękuję, do widzenia. Zobaczymy. Rok rokowi nierówny. Grunt to wykorzystywać każdą aurę, każde okoliczności do nauki. A nie, że o, rzepaku nie będzie, ojej, ojej. Pszczoły to zabawa. Się cieszę, że w ogóle coś ci dają. My wykorzystujemy te biedne pszczółki. O. Dla mnie jeszcze dobre jest to oziębienie. Znaczy, ogólnie szkoda, że to oziębienie nastało, wiadomo. Ale no, jeśli już szukać plusy, no to plus dla mnie jest taki, że przynajmniej więcej tego pokarmu zimowego one jeszcze przerobią, zjedzą i będzie mi łatwiej po prostu przed pożytkiem wyczyścić gniazdo, nie? Kiedy zaczną nosić, to będzie mi łatwiej wycofać po prostu stary pokarm. Nie będzie aż tak dużo go w gnieździe, więc one, no, będzie mi ciężej miód wziąć i zafałszować, nie? Znaczy mi, no pszczołom, bo prawdopodobnie, no, prawie że wszystko, no to powinny zjeść. 2 tygodnie takiego zimna i tyle larw, tyle pszczół, co teraz się wygryza i larw one chowają, no to to pochłonie spore ilości miodu. Podejrzewam, że po parę kilo one w 1,5 tygodnia zaraz wciągną, nie? Te rodziny produkcyjne. Tak więc no, trzeba liczyć, że dwie ramki bite, załóżmy, mogą nawet zostać przeznaczone na wyżywienie. No i super. O. No dziwne, że latają. No ja już łap nie czuję. A one latają. Wariatki.